Cześć, witajcie serdecznie po raz dziewięćdziesiąty siódmy we vlogu powrót Roberta kropka p l. Jesteśmy po bardzo ciężkim i smutnym dniu na Spa podczas Grand Prix Belgii i to nie w związku z wydarzeniami z Formuły jeden, ale w związku z tym, co się stało na samym początku wyścigu Formuły dwa. Anthoine Hubert wyjeżdża poza tor, opuszcza tor, uderza w bandę i po tym uderzeniu w bandę bardzo pechowo staje w poprzek toru przy blisko tarki na linii wyścigowej. Nadjeżdżający z podgórki Juan Manuel Correa nie widzi go, dostrzega w ostatnim momencie, jest mało czasu na reakcję i uderza w bolid Francuza z prędkością ponad dwieście kilometrów na godzinę. Uderza w bok tego bolidu, w miejsce, w którym siedział Anthoine Hubert. I niestety kończy się to tragicznie, kończy się to śmiercią dwudziestodwuletniego kierowcy, jednego z kierowców podopiecznych Akademii Renault. Bardzo tragiczna i smutna informacja, która wstrząsnęła światem Formuły jeden i światem wyścigów. Niestety coraz odzwyczailiśmy się już od tych informacji, od tych zdarzeń wiążących się z zagrożeniem dla zdrowia i życia kierowców. Ja przygotowując dla Was ten cykl tego dnia w F jeden, gdy przeglądam lata od pięćdziesiątych do dziewięćdziesiątych, no to te śmierci w Formule jeden zdarzały się wówczas niestety bardzo często podczas testów, wyścigów, treningów. Teraz no, odzwyczailiśmy się i dla nas jest to wielki szok, ale każda śmierć niestety podczas wyścigów jest informacją tragiczną. Cały czas dążymy wszyscy, a przede wszystkim F I A, do podniesienia bezpieczeństwa w Formule jeden, do podniesienia standardów, do innej konstrukcji bolidów, do dodatkowych zabezpieczeń dla kierowców, tak jak Halo. Ale są sytuacje w motorsporcie, których się nie da przewidzieć i których się nie da wyeliminować w danych warunkach. Po prostu uderzenia boczne zawsze były w wyścigach tymi najgroźniejszymi, bo bok po prostu je, bok bolidu, bok kierowcy jest naj, najmniej chroniony. No i tu doszło do bardzo, bardzo pechowego, bardzo nieszczęśliwego zbiegu zdarzeń. Gdyby ten bolid Francuza obrócił się nieco mniej albo nieco bardziej, doszłoby do uderzenia bardziej z przodu czy bardziej z tyłu, wówczas Anthoine Hubert miałby szansę na wyjście z mniejszymi, z, po prostu z obrażeniami, ale zachowania życia. Natomiast no niestety stało się tak, jak się stało i po dwóch godzinach walki ostatecznie zmarł w szpitalu.
Ja napisałem do Marino Sato, który brał udział w tym wyścigu, który nawet tam uderzył potem w te bolidy, szczątki bolidów, które były na torze. Miałem okazję z nim współpracować, gdy jeździł w Unique Racing, polskim zespole kartingowym, i on napisał od razu, że, że to wygląda niedobrze. Po-, początkowe wieści z toru były takie, że może, może będzie jednak w porządku, że może skończy się tylko na strachu lub na jakichś obrażeniach. Natomiast no, potem te informacje były coraz gorsze i niestety o osiemnastej trzydzieści pięć Anthoine Hubert zmarł. Bardzo, bardzo smutna wiadomość, która odbije się piętnem nie tylko na tym weekendzie wyścigowym, ale i na kolejnych. Pytacie, co można było zrobić, aby uniknąć tej śmierci. No tutaj, tak jak mówię, nie, nie da się, nie da się wszystkiego przewidzieć, nie da się wszystkiemu zapobiec. To jest motorsport, który zawsze będzie niósł ze sobą dużą dawkę ryzyka, mniejszą, większą, ale no zawsze będzie to ryzyko utraty zdrowia lub życia. To są ogromne prędkości, to są potężne maszyny, to są duże przeciążenia, to są też potężne wypadki. Tu być może, gdyby to odbywało się na innym torze i Hubert nie odbiłby się od bandy, tylko wyleciał daleko na strefę dojazdową, wyjazdową, wówczas może nie byłoby tego tragicznego zdarzenia, ale to jest tylko gdybanie. I też i warto to zostawić, podobnie jak te wszystkie rozważania, czy tutaj był jego błąd, czy błąd Correi, który wjechał w niego. Naprawdę trzeba to zostawić. Trzeba teraz życzyć, po prostu dodać otuchy rodzinie i przyjaciołom Anthoine'a Huberta, życzyć, aby szybko się pozbierali po tym, życzyć też Correi, aby on miał świadomość, że to był przypadek, że tu nie było jego winy, żeby też z tymi obrażeniami, które ma, szybko doszedł do siebie i żeby ten tragiczny w skutkach wyścig nie zakończył dwóch karier motorsportowych, żeby on był w stanie wrócić do ścigania. No to jest naprawdę bardzo pechowe zdarzenie, bardzo nieszczęśliwe i, i, i smutne, które, no, którego się trudno pozbyć, szczególnie jeszcze oglądając te, te filmy z tego, z tego wypadku, dość tragiczne w skutkach. Em, trudno się pozbyć cały czas, mimo że piszę o Will-, Williamsie, cytuję wypowiedzi Claire Williams, to, to gdzieś z tyłu głowy cały czas niestety jest to, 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 że zdarzyła się tragedia dzisiaj na torze Formuły jeden podczas weekendu wyścigowego Formuły jeden. Zwróćcie też uwagę, że F I A naprawdę dba o bezpieczeństwo w tych mniejszych seriach. To nie jest tak, że tak jak było kiedyś jeszcze, że one są trochę zostawiane same sobie, natomiast to, co jest pokazywane głównie w telewizji, czyli Formuła jeden, o, tam się dba o bezpieczeństwo. W Formule dwa, Formule trzy, nawet W Series jeździły z Halo w tym, w tym roku i cały czas podnosi się te standardy bezpieczeństwa. Nie wiadomo, jak F I A zareaguje na ten wypadek, ale myślę, że wszyscy kibice motorsportu zdają sobie sprawę z tego, że nie da się przewidzieć wszystkiego i nie da się wszystkiego uniknąć, bo to jest po prostu Motorsport. Trudno się przechodzi po takiej informacji do tego, co się działo w Formule jeden na torze. Tam też nie było spokojnie, też nie było ciekawie. Lewis Hamilton rozbił bolid w trzecim treningu. No a w kwalifikacjach Robert Kubica dosta-, doznał awarii silnika, doświadczył awarii silnika, która niestety no, sprawiła, że nie skorzysta na tym, że inni będą mieli karę. George Russell zajął dziewiętnaste miejsce w kwalifikacjach, ale po przesunięciach innych zawodników będzie startował jutro z szesnastego miejsca. Robert zapewne będzie star-, zapewne będzie startował z alei serwisowej niestety, bo trzeba będzie wymienić silnik, prawdopodobnie wrócą do specyfikacji poprzedniej tego silnika. No coś z tymi silnikami Mercedesa, z tą nową specyfikacją, szczególnie w autach klienckich, jest nie tak. Wczoraj oba bolidy Racing Point miały z tym problem. U Lance'a Strolla udało się tego uniknąć, natychmiast polecono mu zjazd do boksów, gdy te temperatury zaczęły być krytyczne. Natomiast Sergio Perez doświadczył awarii silnika i on również wróci do starej jednostki. Zresztą Renault nie miało tak widowiskowych odpadnięć jak Racing Point czy Williams, ale też wrócili do poprzedniej specyfikacji silnika, więc widać, że te w pośpiechu robione zmiany nie zawsze są takie, jakie być powinny i dają taki efekt, na jaki zespoły liczyły. To jest pierwsza taka poważna awaria w bolidzie Roberta Kubicy, która uniemożliwiła mu dotarcie do boksów w tym sezonie, nie liczę oczywiście uderzenia w Baku i nadal liczę na to, że, bo, słuchajcie, no tak naprawdę to były jeszcze trzy okrążenia, trzy, cztery okrążenia by Robert przejechał na tym silniku, może pięć, licząc te zjazdowe, ale takich szybkich to by przejechał dwa. I co by było, gdyby to się stało na trzecim okrążeniu wyścigu? No to chyba lepiej, że to się stało właśnie w tej, w tych kwalifikacjach i jutro będziemy się mogli no, cieszyć jazdą Roberta Kubicy, miejmy nadzieję, że przez cały wyścig. Mamy nadzieję, że Williams zachowa ten status zespołu, który ukończył wszystkie dotychczasowe wyścigi w komplecie. Nie, nie jest to jakoś wielce chwalebna statystyka, biorąc pod uwagę ich osiągi, no ale zawsze w czymś mogą być najlepsi, to się przynajmniej chwali. Te wypowiedzi Roberta po tych kwalifikacjach, no naturalne, to jest motorsport, to się może zdarzyć. Te awarie jeszcze dekadę temu da-, zdarzały się naprawdę znacznie częściej. Zresztą jeszcze pięć lat temu, początek ery hybrydowej, tych awarii mieliśmy jeszcze więcej. Teraz, gdy jest położony nacisk na wydajność tych jednostek, aby one wytrzymywały jak najwięcej weekendów wyścigowych, no to tych awarii mamy po prostu mniej, ale no nadal siłą rzeczy się muszą zdarzać. Niestety dzisiaj doświadczyła taka awaria Roberta Kubicy. Zresztą śmiesz-, śmieszne memy powstały po, te, po tej awarii, ale no już o memach to dzisiaj należy zapomnieć po tym smutnym dniu.
Na pewno jakoś śmierć Anthoine'a Huberta będzie upamiętniona przez Formułę jeden. Wiemy już, że wyścig F dwa został odwołany i bardzo słusznie i, i myślę, że no, to się odbije takim piętnem na tym weekendzie wyścigowym. E, niestety, ale koniec końców będziemy musieli wrócić też do normalności. E, analizując wypowiedzi zarówno przed Grand Prix Belgii, jak i w trakcie, e, odniosłem wrażenie, że troszkę zmieniła się optyka u kierowców Williamsa, bo z jednej strony jeden z nich zauważa, że Williams może być dla niego jedną z niewielu opcji na przyszły sezon, a drugi wie, że to jest jedyna i konieczna opcja na przyszły sezon, czyli George Russell. No i tak George Russell zaczął teraz bardziej narzekać na zespół, narzekać na to, że no bolid jaki jest jaki jest, że to będzie trudny weekend. Zapowiedział nawet, że Monza będzie jeszcze gorsza. Natomiast Robert Kubica przed weekendem mówił, że przystępuje z takim pozytywnym nastawieniem do tego Grand Prix. No oczywiście po treningach to mu się troszkę zmieniło, ale nadal te wypowiedzi są takie troszkę łagodniejsze jak na Roberta niż to, co było przed przerwą wakacyjną. Natomiast George Russell rzeczywiście no chyba chce też medialnie troszkę bardziej zmotywować zespół, aby z tym bolidem było coraz lepiej. A co jest takiego z tym bolidem Williamsa nie tak na torze Spa, że on osiąga tak słabe wyniki? No bo te pięć sekund straty, um, oczywiście to jest dużo, trzeba też brać poprawkę na to, że to jest najdłuższy tor w kalendarzu, siedem tysięcy cztery metry. Um, no ale procentowo to też jest bardzo duża strata, znacznie większa niż ta, którą widzieliśmy przed przerwą wakacyjną, choćby na Węgrzech czy w Niemczech. No, opory. Przede wszystkim to jest słowo klucz. Z bolidem Williamsa jest tak, że nie tylko brakuje mu docisku e, na prostej, gdzie, żeby, aby dogrzać opony, ale też brakuje mu w zakrętach tego docisku, ale oprócz tego brakuje jeszcze tej płynności, opływowości. Po prostu ten tak zwany opór czołowy bolidu Williamsa, czyli gdy on jedzie prosto, jest tak duży, ten bolid jest tak kanciasty miejscami, są też pewne niedopasowania, co zresztą możecie zobaczyć na zdjęciach trochę większych, na filmach, że te szpary są czasem zaklejane taśmą, aby po prostu ten, te, to powietrze się tam nie zatrzymywało i nie kotłowało w tych szparach w Williamsie. No i, i niestety te opory, które ma Williams, sprawiają, że na prostych są bardzo wolni. Nie mamy porównania bezpośredniego prędkości maksymalnych z kwalifikacji z Roberta Kubicy i George'a Russella, ponieważ Robert już na tej najdłuższej prostej na torze poczuł, że coś jest nie tak z silnikiem. On to powiedział w informacji prasowej, że już wtedy poczuł spadek mocy, ale myślał, że to może błąd zapłonu. Natomiast potem okazało się, że, że to już po prostu silnik płonie. Niestety, no i dlatego nie skorzystał też na tych karach innych kierowców. Jutro będzie trudny wyścig dla niego, ale no mamy nadzieję, że, że będzie miał jakąś przyjemność z tej jazdy i że zauważy jakiś pozytywny krok w zachowaniu swojego samochodu, co zaprocentuje na kolejne wyścigi.
Podczas tego weekendu, może już to omówię, ponieważ najbliższy vlog planuję na wtorek, przy czym nie wiem, na opublikowanie go we wtorek muszę nagrać go w poniedziałek, nie wiem, czy mi się uda, a we wtorek no niestety mam tam zabieg, który może mi uniemożliwić mówienie przez kilka dni. Dlatego już może teraz omówię te wypowiedzi Günthera Steinera i tą sytuację całą z Haasem, bo, bo Robert mówi, że ma już taką pewność, że będzie w przyszłym sezonie robił to, z czego będzie zadowolony. Czyli ma już taką jedną opcję, taki wariant, myślę, bezpieczeństwa, który da mu satysfakcję. I to jest bardzo ważne i myślę, że też dla nas jest bardzo ważne, bo zapowiada się jakieś coś fajnego po prostu, coś związanego z wyścigami, co da nam pewnie też radość jako kibicom, choć może to nie będą regularne starty w Formule jeden czy innej serii. No ale załóżmy, że cały czas celujemy w tą Formułę jeden, no i te wypowiedzi Günthera Steinera dla T V P Sport i dla Eleven Sport, że Robert najpierw musi zdecydować, co on chce na przyszły rok, a potem może, być może siądziemy do rozmów. Musicie pamiętać o tym, że po pierwsze, zresztą Robert chyba na, ostatnio na jakiejś konferencji prasowej powiedział w Polsce, że żeby nie wierzyć w to, co się mówi w Formule jeden i myślę, że tutaj trzeba zastosować takie, taką zasadę ograniczonego zaufania do wypowiedzi wszystkich w, tych, w ramach tych spekulacji transferowych, również do wypowiedzi Günthera Steinera, że Robert najpierw musi zdecydować, co on sam chce robić w przyszłym roku. To mogło być uniknięcie odpowiedzi na pytanie takie bezpośrednie, mogła to być szczera prawda, a może coś po prostu tak na odczepnego. Niemniej są pewne kwestie, które, które mogą to wyjaśniać, ale ja ich nie chcę tu rozwijać, bo, bo, bo by pewnie zrobiłyby za dużo zamieszania. Natomiast no, być może jest coś na rzeczy między Kubicą a Haasem, co wymaga jasnej decyzji i deklaracji Roberta Kubicy, poświęcenia czegoś dla szansy czegoś innego i Robert po prostu nie jest na to jeszcze zdecydowany, ponieważ musi wziąć pod uwagę on i ci, którzy go wspierają, bardzo wiele czynników. Ale to tak krótko rzucam, aby może przedstawić jeden z wariantów obecnej sytuacji i tych wypowiedzi Günthera Steinera. Czy jest, czy może być coś między Kubicą a Haasem? No tego nie wiemy tak na poważnie. Haas mówi, że szukają kogoś z doświadczeniem, że to na pewno nie będzie kierowca nowy w Formule jeden, że nie chcą robić rewolucji w składzie, dlatego teraz faworytem jest Nico Hülkenberg. Przy czym Nico Hülkenberg sam powiedział, że on rozważa nawet przerwę w startach, jeżeli nie znajdzie się dobra opcja na starty w przyszłym sezonie. No i teraz pytanie, gdzie kto się spotka i co ktoś będzie chciał za te jazdy i, i, i jak to się będą panowie dogadywać. Ja myślę, że naprawdę jeszcze się sporo może zdarzyć, dynamika jest duża, jest kilku jokerów, którzy mogą wejść. No i zobaczymy, jak będą się zachowywali ci, którzy bardzo mają głód na starty w Formule jeden, między innymi Nicolas Latifi. Dzisiaj Claire Williams przyznała, że takimi żelaznymi kandydatami do miejsca w Williamsie, ona powiedziała, że tych kandydatów jest handful, czyli powiedzmy, że można ich policzyć na palcach jednej ręki. Jest ich niewielu, ale to są Nicolas Latifi i Robert Kubica. Myślę, że tutaj nie ma żadnej tajemnicy, po prostu tylko oni są w stanie wnieść zadowalający wkład do Williamsa, zadowalający Williamsa wkład finansowy, no i dlatego rozważa się tylko ich. I pytanie, czy Nicolas Latifi będzie dążył do właśnie bycia w Williamsie, czy może będzie szukał czegoś innego. Pytanie też, co będzie chciał robić Robert Kubica, czy dalej jeździć w Williamsie, czy może wybrać jakąś inną opcję, jakąś inną drogę. Jeszcze dużo rozstrzygnięć przed nami, ja myślę, że to się w ciągu najbliższych tygodni będzie tak kotłowało trochę, będziemy mieli dużo spekulacji medialnych, być może nazwisko Roberta Kubicy będzie się częściej przejawiało w tych brytyjskich mediach, bo obecnie praktycznie się o nim nie mówi. No i zobaczymy, co z tego chaosu obecnie się wykaraska, ale no myślę, że opcji dla Roberta jest niewiele, Nicolas Latifi też nie będzie miał pewnie wielu opcji, no i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu po prostu. Niemniej musimy się uzbroić w cierpliwość i ja myślę, że jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze kilka tygodni i będziemy coś wiedzieć. Myślę, że ważną decyzją będzie decyzja Haasa dotycząca Rich Energy, bo na Monzy mają podać czy podjąć tę decyzję, a nie wiadomo, kiedy ją poznamy, czy chcą kontynuować współpracę z producentem tych napojów energetycznych. Z tego, co wiemy, są tam problemy z docieraniem przelewów od Rich Energy, co akurat raczej dziwić nie może. No i jeżeli Rich Energy nie będzie kontynuowało, kontynuowało współpracy z Haasem, no to amerykański zespół może potrzebować zapełnienia tej dziury finansowej, która powstanie po Rich Energy. No i wtedy szanse takich kierowców jak Nicolas Latifi czy Robert Kubica rosną. Natomiast no to, to jest jeszcze dużo, dużo spraw do ułożenia i tak jak wszyscy mówią, wszystko tu się musi jeszcze poukładać, ta cała, te, te całe puzzle. Nico Hülkenberg ma ten minus, że nie, nie, nie niesie za sobą um, ryzyka dużych pieniędzy, ani ryzyka podium, więc on też nie ma takich samych plusów. Trzeba sobie zdać z tego sprawę. Oprócz tego myślę, że wiecie już, że Sergio Perez jest potwierdzony do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Racing Point. To e, chyba słuszna decyzja, że Esteban Ocon został potwierdzony w Renault na kolejne dwa lata, czyli e, będzie jeździł e, no, do, dwa tysiące, do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zapewne u boku Daniela Ricciardo. No i e, oczywiście Lance Stroll też jest potwierdzony, Kevin Magnussen też jest potwierdzony na przyszły sezon, no i oczywiście Valtteri Bottas też jest potwierdzony na przyszły sezon, więc taka karuzela troszkę już się rozkręca, ale myślę, że te mm, najciekawsze ruchy jeszcze przed nami, również te związane z Robertem Kubicą.
Wiecie, każdy mówi co innego, no bo niektórzy myślą, mówią no to nawet, że a już dość tej farsy z Williamsem, wolałbym, żeby Robert odszedł i robił coś innego. Natomiast no drudzy, w tym ja na przykład, no ja, ja jestem tego zdania, że nic nie zastąpi startu w Formule jeden, nawet w takim zespole jak Williams i, i fajnie by było, gdyby Robert tam został. Ale on podejmie decyzję taką, która jego usatysfakcjonuje, no i na to liczymy, że również nam ona da sporo radości. Może w końcu upragniony widok e, czerwieni. Zobaczymy. E, oczywiście nie mówię o startach w czerwieni, tylko o, o jakiejś innej roli niestartowej. Zobaczymy. Naprawdę dużo się jeszcze dzieje. Dzisiaj w wyścigu mam nadzieję, że będzie się działo naprawdę dużo, ale pozytywnych tylko rzeczy, że nie będzie żadnych kraks, tylko że będziemy mieli piękną walkę, taką, jako, jaka potrafi być na Spa. Ferrari niby ma dużą przewagę, ale to tylko oznacza, że będą mieli szansę na wygranie wyścigu. Oni muszą te szanse jeszcze wykorzystać. Czyli ponownie nie mogą się zdarzyć jakieś błędy podczas pit stopów, szczególnie, że tempo wyścigowe Mercedesa jest duże i dobre. Nie może się zdarzyć jakie, jakaś awaria, jakiś słaby start. Po prostu Ferrari musi wreszcie zrobić wszystko dobrze, a wtedy no, są szanse na pierwsze zwycięstwo w karierze Charlesa Leclerca, który wywalczył pole position. Powinno być ciekawie, mam nadzieję, że tak będzie. Miłego oglądania Wam życzę tego wyścigu. Spotykamy się po weekendzie wyścigowym. Dzięki, cześć!